Niedowierzająca, wyczerpana Bjørgen. Ich twarze mówiły wszystko. I jeszcze te słowa na mecie.
Walka była bardzo dobra, ale nie musiałam dać siebie stu dziesięciu procent.
To był bieg marzenie. Kowalczyk wygrała obie premie czasowe, a potem rzuciła Bjørgen szaleńcze wyzwanie. Wielka Norweżka na ostatnim zakręcie z trudem trzymała się na nartach.
To prawda, dziś to był nasz pojedynek. Justyna była bardzo mocna.
Polka wróciła na szczyt Tour de Ski, prowadzi jedenaście i pół sekundy przed Bjørgen. Jutro wspinaczka, ostatni etap, ostatni pojedynek. Kto wygra?
To nie jest trudne pytanie. Nie mam wątpliwości. Na sto procent Kowalczyk.
A jakby ktoś się obawiał, czy starczy jej sił. Dziś raniutko przed zwycięskim startem Polka trenowała jeszcze na Alpe Cermis, jako jedyna ze wszystkich zawodniczek. W dziesięć dni przebiegły wspólnie sześćdziesiąt kilometrów, ale o wszystkim zadecydują te ostatnie, te, które śnią im się nocami. Tu jutro w samo południe poznamy zwyciężczynię Tour de Ski. Z Alpe Cermis dla sportu Sebastian Parfianowicz.